Szczęść Boże. Pierwsze czytanie w najbliższą niedzielę będzie z Księgi Przysłów. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka jej ufa, na zyskach mu nie zbywa. Nie czyni mu źle, ale dobrze przez wszystkie dni jego życia. O len się stara i wełnę, pracuje starannie rękami. Wyciąga ręce po kądziel, jej palce chwytają wrzeciono. Otwiera dłoń ubogiemu, do nędzarza wyciąga swe ręce. Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno, chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Z owocu jej rąk jej dajcie, niech w bramie chwalą jej czyny. Księga Przysłów. Przysłowia są mądrością narodu, a tutaj mamy przysłowia, których autorem jest sam Duch Święty, więc warto na nie zwrócić uwagę. O dzielnej niewieście. No jak wiecie, ja już jestem 35 lat po ślubie. Ożeniłem się z dzielną niewiastą i myślę, że po tych wielu latach mogę już coś powiedzieć na temat tego, jakiej powinniśmy szukać żony. Wiem, że tutaj wielu młodych ludzi mnie słucha i też wiem, no pamiętam, jak człowiek się zachowuje mając lat 18, czy coś w tych okolicach, na co zwraca uwagę w swojej, szukając dziewczyny, czy no wtedy to się jeszcze nawet może nie myśli o przyszłej żonie, tylko po prostu szukając dziewczyny. Więc najważniejsza w takiej sytuacji jest no wygląd, po prostu zwracamy uwagę na wygląd. Jedni zwracają uwagę na tam ładne nogi, czy ładna sylwetka, czy piękne włosy, no obojętne, nie ma to znaczenia, ale przede wszystkim na to zwracamy uwagę. A tutaj autor Księgi Przysłów nam mówi, że tak naprawdę to ważne jest zupełnie co innego. Kłamliwy wdzięk i marne jest piękno. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Z owocu jej rąk jej dajcie, niech w bramie chwalą jej czyny. To dopiero widać po latach, jak ważne są cechy charakteru, jak naprawdę jest istotne to, żeby znaleźć dobrą, mądrą, pracowitą dziewczynę jako partnerkę na całe życie. Jest zupełnie inne życie potem. Jeżeli ktoś zwraca uwagę głównie na takie atrybuty zewnętrzne jak wygląd, to będzie rozczarowany. To prędzej czy później przyjdzie to rozczarowanie, ponieważ nie wiem, czy mi uwierzycie, ale nasze babcie też kiedyś były młodymi, pięknymi dziewczynami. Jeżeli dziś patrzymy na nasze babcie, no to spostrzegamy, że aczkolwiek bardzo często są to ciągle bardzo atrakcyjne kobiety, to jednak Trudno czasami w nich doszukać się tej zalotnej młodej dziewczyny, którą kiedyś ta babcia była te 50 lat temu, prawda? Po prostu taka jest kolej rzeczy naturalna, zmieniamy się z czasem. A jeżeli szukamy partnerki na całe życie, to szukamy jej na całe życie, to nie szukamy jej tylko na najbliższe 5 czy 7 lat, a potem co? Potem się okaże, że no już ta skóra nie jest taka jędrna, już te oczy nie mają takiego blasku jak dawniej. To co? Rozwód i szukamy nowej partnerki? No nie. Podejmujemy decyzję na całe życie, szukając żony, więc dlatego ważny jest taki ten charakter dobry, żeby... Ja nie mówię, że uroda nie jest ważna, uroda jest bardzo ważna, jest bardzo istotna i bardzo dobrze by było, gdyby te 50 lat po ślubie nasze żony nadal nam się wydawały najpiękniejszymi dziewczynami na świecie. Ale nie zmienimy pewnych faktów, że to nawet jeżeli nasza żona będzie dalej dla nas najpiękniejsza, to obiektywnie wszyscy się starzejemy. No widzicie, że ja też już posiwiałem, włosy mi przerzedły trochę i skóra już jest pomarszczona i po prostu człowiek inaczej wygląda z wiekiem. No tego nie przeskoczymy, tego nie zmienimy. Włosy tam, gdzie miały rosnąć, przestają rosnąć, za to wyrastają w miejscach, w których nigdy się nie spodziewaliśmy, że włosy nam zaczną wyrastać. Różne dziwne rzeczy się dzieją z ludzkim ciałem po latach. Niemniej jednak charakter pozostaje taki sam. Jeżeli ktoś był dobrego charakteru, oczywiście charakter może się też zmieniać. Powinien się zmieniać na lepsze. Powinniśmy pracować nad sobą, żeby ten charakter się zmienił. Ale jeżeli młoda dziewczyna ma tak zwane fiu bździu w głowie tylko i jedyne, co jest dla niej ważne, to imprezy i ciuchy i tego typu rzeczy, to nawet jeżeli jest bardzo atrakcyjna, a to często idzie w parze ze sobą, to nie jest to dobry wybór. No nie jest to dobry, dobry wybór. Nie o to chodzi, żeby się dziewczyną pochwalić przed kolegami, popatrzcie, jaką mam fajną laskę. Chodzi o to, żeby wybrać kogoś, kto będzie dobrą matką dla naszych dzieci, kto będzie dobrą gospodynią, kto będzie prowadził dom, z osobą, która będzie osobą, z którą łatwo będzie iść przez nasze życie. Ja wiem, pokazuję na moim kanale na YouTube swoje życie i czasami mam takie komentarze, jak ty to zrobiłeś, że dorobiłeś się tego wszystkiego. No ja tego nie zrobiłem, myśmy to zrobili z moją żoną. Przez to właśnie, że moja żona jest taka, jaka jest, pracowita i prorodzinna i że wszystko robimy razem, no to właśnie dzięki temu mogliśmy do czegoś dojść. No dzięki temu możemy powiedzieć, że żyli potem ze sobą długo i szczęśliwie. Drugie czytanie będzie z pierwszego listu do Tesaloniczan. Nie potrzeba wam, bracia, pisać o czasach i chwilach. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak jak złodziej w nocy. Kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodzianie przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną i nie ujdą. Ale wy, bracia, nie jesteście w ciemnościach, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Wszyscy wy bowiem jesteście synami światłości i synami dnia. Nie jesteście synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. Temat końca świata. Kiedy będzie koniec świata? Są niektóre sekty, które się koncentrują na tym. Świadkowie Jehowy na przykład bardzo się na tym koncentrują, że trzeba tutaj pilnie robić różne rzeczy, bo koniec świata już przyjdzie tuż zaraz. Mamy ileś przepowiedni, proroctw, różnych mniej lub bardziej nawiedzonych pseudoproroków, którzy nam określają jakieś konkretne lata czy epoki. Niedawno był jakiś tam kalendarz Majów, który miał przewidywać koniec świata, no, i inne podobne bzdury. Tak naprawdę to nie wiemy, kiedy będzie koniec świata, ale tak naprawdę my jako chrześcijanie jesteśmy gotowi. Po prostu Pan Jezus może przyjść dzisiaj w nocy, jeżeli żyjemy zgodnie z nauką Pana Jezusa, jeżeli żyjemy zgodnie z nauczaniem, to nie ma znaczenia, kiedy będzie ten koniec świata, bo my jesteśmy gotowi. No my czuwamy, jesteśmy trzeźwi i czuwamy. Po prostu w każdej chwili Pan Jezus może przyjść. Warto też pamiętać o innej rzeczy, że nasz indywidualny koniec świata będzie wkrótce. W moim wieku statystycznie to ja mam jeszcze 30 lat życia, mniej więcej, 20 parę. Ale to nie znaczy, że dożyję tego statystycznego wieku. No, z mojej klasy z dwóch kolegów już nie żyje, z moich kolegów licealnych. Po prostu nie wiemy, kiedy ten koniec nastąpi, kiedy nas Pan Bóg powoła do siebie. A śmierć każdego z nas jest naszym prywatnym, własnym końcem świata, więc warto też o tym pamiętać. No, różne wypadki się zdarzają, możemy być bardzo ostrożni, możemy po prostu iść chodnikiem w mieście, I pijany kierowca wjedzie w chodnik i stracimy życie w ten sposób. Możemy mieć zawał, może się nam dach na głowę zawalić, może być wybuch gazu, może być problem z piecykiem w zimie i czad wydzielający się nas zabije. No nie wiemy tego, po prostu żaden z nas nie może być pewien tej statystyki, ile lat będziemy żyli. Dlatego warto pamiętać o tym. Ważne jest, żeby być gotowym na spotkanie z Panem Jezusem. Najbliższa Ewangelia to jest przypowieść o talentach. Podobnie też jest jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał 5 talentów, drugiemu 2, trzeciemu 1, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał 5 talentów, poszedł, puścił je w obieg i zyskał drugie 5. Tak samo i ten, który 2 otrzymał, on również zyskał drugie 2. Ten zaś, który otrzymał 1, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów, przyniósł drugie 5 i rzekł: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto drugie 5 talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał 2 talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto drugie 2 talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał 1 talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Odrzekł mu jego pan: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdzie mnie rozsypał. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent i dajcie temu, który ma 10 talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, tak że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Jak widać, tutaj mamy alegorię. Pewien człowiek, udając się w podróż, rozdaje swój majątek. No, człowiek niezwykle bogaty, bo talent to w ogóle była miara wagi. Talent to było około 50 kilogramów mniej więcej, więc jeżeli były to talenty złota, to był to wręcz niewyobrażalny majątek, ale nawet gdyby to były talenty srebra, to jeden talent srebra wystarczył, żeby założyć w tamtych czasach jakieś własne przedsiębiorstwo. Więc Dając komuś 5 talentów, 2 talenty czy 1 talent, no nie wiemy, czy złota, czy srebra, ale człowiek, po pierwsze człowiek, który to rozdawał, był niezwykle bogaty, ale też dał im olbrzymie sumy tym swoim sługom, z czego wynika, jak bardzo im zaufał. No i co się dzieje? Bogaty człowiek wyjeżdża, a dwóch sługów, ten, który dostał 5 talentów i ten, który dostał 2 talenty, zaczynają obracać tymi pieniędzmi i podwajają majątek. Natomiast trzeci sługa, bojąc się tego pana, po prostu zakopuje wszystko w ziemi. I po powrocie pan chwali dwóch pierwszych, ale patrzcie, jakimi słowami chwali. Byłeś wierny w rzeczach niewielu. W rzeczach niewielu, no dostali kilkadziesiąt kilogramów złota czy srebra i to była niewielka rzecz dla tego pana, w której byli wierni, no i oczywiście za to postawię cię nad wieloma. Więc to mamy tutaj alegorię rzeczy ziemskich do rzeczy niebieskich. Po prostu nawet gdy tu na świecie jesteśmy nie wiadomo kim, wydawałoby się, to to ciągle są rzeczy niewielkie w porównaniu do tego, jakie rzeczy, co zobaczymy w niebie, co się stanie w niebie. Jeżeli tu się sprawdzimy w tych niewielkich sprawach, to tym bardziej będziemy mieli jakąś rolę dużą w Królestwie Niebieskim, gdzie te rzeczy będą dużo bardziej istotne, dużo bardziej ważne. Skąd wiemy, że to jest alegoria do ponownego przyjścia Pana Jezusa i do czasów ostatecznych? No, między innymi z końca tej przypowieści, gdzie ten powracający człowiek mówi: a sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Czyli znowu tu jest porównanie do wiecznego potępienia. Po prostu człowiek, który nie wykorzysta talentu danego od Boga, może zatracić swoje zbawienie. No my mamy te dary, które mamy, otrzymaliśmy je w jakimś celu. Każdy z nas jakiś dar ma. Jeden otrzymał 1 talent, drugi 5, trzeci 10, ale każdy z nas otrzymał jakieś talenty. Zauważcie, że Bóg ocenia nas według tego, co nam dał. Ten sługa, który otrzymał 2 talenty i podwoił je, dostał taką samą nagrodę jak ten sługa, który dostał 5 talentów i podwoił je. Ale wystarczy, żebyśmy procent uzyskali z tych talentów.
Ten sługa, który zakopał swój talent w ziemi, otrzymując naganę od Pana, mówi: mogłeś oddać to bankierom, to wtedy bym odzyskał to z procentem. Czyli niekoniecznie musimy podwoić te talenty, które otrzymaliśmy od Pana. Wystarczy, że je zainwestujemy w jakiś sposób mądry i uzyskamy procenty od tego majątku, który od Pana dostaliśmy. No jak to rozumieć? No myślę, że to tak rozumieć, że po prostu nie każdy z nas ma naturę przywódczą, nie każdy z nas musi otwierać swój własny apostolat, nie każdy z nas musi zacząć swoją własną działalność. Czasami możemy zainwestować nasze życie w działalność innej osoby. Może to być jakaś pomoc w kościele, może to być praca katechety na przykład. No nie wiem, ale po prostu ważne jest, żeby z tymi talentami, jakie otrzymaliśmy, zrobić coś pozytywnego, żeby ich nie zakopać w ziemi, bo zakopanie w ziemi może się łączyć właśnie z tym, że utracimy zbawienie. Oczywiście głównymi odbiorcami tej przypowieści byli faryzeusze. Faryzeusze, przypomnę, to byli ludzie bardzo religijni, to byli przywódcy religijni ówczesnych Żydów. Ale oni nie szukali woli Bożej, nie chcieli wypełniać woli Bożej. Oni się odgrodzili niejako przepisami, które szczegółowo wypełniali. I uważali, że wypełniając te przepisy uzyskają zbawienie. A ludzi, którzy tych przepisów nie wypełniali, uważali za nieczystych, uważali za potępionych, uważali za niegodnych, żeby z nimi rozmawiać. Odgradzali się od nich zupełnie. Tymczasem Pan Jezus nam pokazuje zupełnie innego Boga. Pan Jezus nam ukazuje, że Bogu nie chodzi o to, żebyśmy skrupulatnie przestrzegali jakichś przepisów, tylko chodzi Bogu o to, żebyśmy kochali każdego człowieka, żebyśmy naszym życiem, naszym działaniem doprowadzali innych ludzi do zbawienia, do Boga. Że nie o to chodzi, żeby skrupulatnie przepisy przestrzegać, tylko żeby właśnie wyjść do innych ludzi i głosić im dobrą nowinę, głosić im Ewangelię, w jakiś sposób właśnie przekazać im tą dobrą wiadomość o Bogu, żebyśmy wszyscy mogli to zbawienie uzyskać, że Bóg nie będzie nas chwalił za to, że nic nie zrobiliśmy, że przestrzegaliśmy wszystkich przepisów, ale te talenty od Pana Boga zakopaliśmy głęboko w ziemi. My mamy podjąć ryzyko. No, pomnożenie majątku zawsze się wiąże z ryzykiem, więc te talenty, jakie otrzymaliśmy od Pana Boga, musimy puścić w ruch, musimy puścić w obieg, musimy zainwestować w jakiś sposób, podejmując właśnie pewne ryzyko i nawet jeżeli nie osiągniemy sukcesów, to nie szkodzi, bo Bóg nie koniecznie żąda od nas sukcesów, tylko Bóg żąda od nas wierności, a ta wierność polega na tym, że mamy właśnie starać się pomnożyć ten majątek, który uzyskaliśmy od Pana Boga. Musimy starać się wykorzystać te talenty, jakie od Niego otrzymaliśmy. I możemy być spokojni, możemy zaufać Panu Bogu, że jeżeli rzeczywiście to są talenty dane nam od Boga, to one zaczną przynosić owoce, to one zaczną przynosić procenty. Natomiast jeżeli je po prostu zakopiemy głęboko w ziemi, no to jest pewne, że nic z tego nie uzyskamy, że nie przyniesie to żadnej korzyści, żadnego pożytku. Dlatego warto się czasem zastanowić, jaki mamy talent, co w nas jest takiego danego od Pana Boga, co może właśnie przybliżyć innych ludzi do Pana Boga i umożliwić nam zbawienie. Może to być talent muzyczny, może to być talent plastyczny, możemy być utalentowani w kierunku elektroniki, możemy stworzyć jakąś stronę internetową, możemy właśnie otworzyć kanał na YouTube, gdzie będziemy mówić na temat wiary. No, może to być właśnie kwestia tego tylko, a może aż, bo to jest bardzo ważne, że mamy talent bycia dobrym nauczycielem, dobrym rodzicem, wychowywać swoje dzieci w pobożny sposób, albo wychowywać też inne dzieci poprzez pracę nauczyciela, czy poprzez pracę katechety. Tych możliwości jest bardzo dużo. No, każdy z nas jakiś ten talent ma. Nawet gdy nam się wydaje, że ich nie mamy, to każdy z nas jakiś talent otrzymał od Pana Boga. I nie jest ważne to, że my otrzymaliśmy mniej niż inni. Nie powinniśmy się ani tym martwić, ani mieć o to pretensji do Pana Boga, bo wystarczy to, co mamy. My mamy się zaopiekować tym, co mamy, nie porównywać się do innych i mówić, a jak ja bym był tak utalentowany jak Karol Wojtyła, to ja bym dopiero wszystkim pokazał, jak daleko bym zaszedł w życiu. Nieprawda. W oczach Pana Boga niejedna osoba nieznana nikomu jest równie wielką świętą czy wielkim świętym, jakim został Jan Paweł II. Mimo że nikt o tej osobie nie słyszał. Dlatego, że też pomnożyła swoje talenty, mimo że je miała bardzo małe i bardzo niewiele. Po prostu jak ta przypowieść nas uczy wyraźnie, nie będziemy oceniani przez porównywanie do innych, tylko będziemy oceniani przez porównywanie do tego, co otrzymaliśmy. I jeżeli ktoś więcej otrzymał, od tego więcej będzie wymagane. Jeżeli ktoś otrzymał mało, od tego Bóg będzie niewiele wymagał, ale od każdego Bóg będzie wymagał wierności i próby pomnożenia tych talentów, które otrzymaliśmy od Niego. Dziękuję bardzo.